Kiedy już byłem pewny, że nic większego poza zamieszaniem z przyjazdem Lewego i debilnymi wypowiedziami Kamińskiego oraz Dawidowicza czekać nas nie może, polskie szwagry postanowiły ugotować. Wczoraj wieczorem totalnie z zaskoczenia wzięło nas oficjalne konto PZPN, które poinformowało o decyzji trenera, w wyniku której Robert nie będzie już więcej kapitanem reprezentacji Polski i to pomimo początkowych zapewnień Probierza, że przerwa u tak wielkiego piłkarza jest w 100% normalna i dogadana z zawodnikiem. W zasadzie na potencjalny duży konflikt między panami wskazuje tak naprawdę wszystko, a przede wszystkim sam absurd tej sytuacji. Decyzja trenera została podjęta tak naprawdę dzień przed najważniejszym meczem w eliminacjach, w środku trwającego zgrupowania, na którym nie ma głównego zainteresowanego, chwilę po jednym z meczów. Lewy miał dowiedzieć się o niej przez telefon i wierząc jego słowom, to właśnie to miało zadecydować o jego tymczasowym zrezygnowaniu z gry w kadrze, o którym poinformował kilka minut po statemencie PZPN-u. W wywiadzie udzielonym dla WP wyraźnie kilkukrotnie podkreślił, że nie obraził się na reprezentację, że nie chodzi tu o opaskę, a fakt, w jaki sposób potraktował go trener, zrywając ich wcześniejsze ustalenia. Wprost zasugerował, że to decyzja mediów miała wpłynąć na decyzję Probierza, a ten nawet jeszcze w piątek normalnie z nim rozmawiał i nie było kompletnie takiego tematu. Co ciekawe, z samej wypowiedzi Probierza możemy dowiedzieć się, że Robert chciał to rozegrać polubownie. Wyszedł z propozycją, że medialnie poinformuje, iż to on zrzekł się opaski. Probierz stwierdził, że musi być po szefowemu i podał info, że to tylko i wyłącznie jego decyzja. Wygląda to tak, jakby nasz selekcjoner kompletnie stracił panowanie nad tym, co się dzieje. Jakby przestał wytrzymywać ciśnienie w związku z tym, że jego praca prawdopodobnie wisi na włosku i chwytał się już dosłownie wszystkiego. A ja głośno zapytam o coś jeszcze. Gdzie w tym wszystkim jest pan prezes i dlaczego nie poczekano, aż rozegramy mecz z Finlandią? Przecież Probierz nie poinformował o zmianie kapitana na konferencji albo prywatnym Instagramie, tylko za pośrednictwem mediów reprezentacji. Musiało to przejść przez Kuleszę. Zanim jednak przejdziemy do sedna, na ostudzenie emocji chciałbym poświęcić chwilkę dla partnera odcinka Lebulla. Jest to legalnie działający bookmacher w Polsce i oferuje bonus do 950 zł oraz freebet w postaci 5 zł dla widzów naszego kanału. Oferta jest skierowana tylko dla osób pełnoletnich, a link do założenia konta znajdziecie w opisie i przypiętym komentarzu. Co ważne, żeby skorzystać z oferty, tuż po rejestracji należy wpisać mój kod Świat Futbolu. Robicie to w panelu klienta. Pamiętajcie, by unikać polskich znaków, żeby wszystko na pewno wam wskoczyło. Już jutro po tych wszystkich aferach zmierzymy się z reprezentacją Finlandii i ja naprawdę nie mam wątpliwości, że będzie co najmniej ciekawie. To właśnie wtedy może być bardzo dobra okazja, żeby wykorzystać benefity. Więcej szczegółów akcji poznacie w regulaminie, a my wracamy już do materiału. Klimat wokół tej bandy, bo nie można nazwać tego drużyną, stał się absolutnie nie do zniesienia. To jest najbardziej apatyczna kadra, jaką pamiętam. Nijakość, brak charakteru, te szopki, afery premiowe, na litość boską.
Ile można wbijać samemu sobie kij w szprychę i pluć na kibiców? Sprawę z opaską kapitańską można było rozwiązać na miliony sposobów. Jeśli przyjmiemy wersję, że szatnia z trenerem na czele uznała, że Robert powinien jej się rzec, bo nie jest w stanie dać kadrze w tym momencie 100% jako lider i są lepsze osoby, to po prostu zwołujesz konferencję po zgrupowaniu i robisz tak człowiek w stosunku do kogoś, kto wypróbował dla kadry flaki przez ostatnie 15 lat. Dla mnie największym błędem po stronie Roberta był fakt, że początkowo miał się nie pojawić na pożegnaniu Grosickiego. To znaczy Robert twierdzi, że miał i to w formie niespodzianki, ale mało kto do końca mu w to wierzył, albo pewnie i niewielu wierzy do teraz, bo patrząc na wcześniejsze jego wątpliwe ruchy, szukano w tym gry PR-owej i rozpaczliwego ratowania wizerunku na ostatnią chwilę. Robert upierał się w wywiadzie, że pan trener od początku wiedział o tym, że Lewy ma się pojawić. Po prostu zabrakło prostego, jasnego komunikatu, ale tutaj być może Lewy zwyczajnie tego nie przemyślał. To wszystko rozwiałoby wątpliwości, a tak pozostał niesmak i pewnie sam Grosik do końca będzie teraz kminił, czy Lewy naprawdę to planował, czy tylko siebie ratował. A może już teraz jego oraz kolegi Glika głosy w social mediach jasno pokazują, co oni o tym wszystkim myślą. Uważam, że bycie kapitanem to ogromny przywilej, ale też obowiązek, który wiąże się z licznymi zadaniami, szczególnie reprezentując swój własny kraj. Jeśli nie jesteś w stanie poświęcić się tej funkcji na 150%, to żadna ujma, że przekażesz sztafetę dalej. To i tak kiedyś musiałoby się wydarzyć. Sama przerwa z powodu przemęczenia fizycznego i psychicznego jest dla mnie czymś jak najbardziej normalna. Żaden zawodnik z pola, będący w tym wieku bądź starszy, biorąc pod uwagę top 5 lig Europy, nie zagrał w tym sezonie tylu minut co Lewandowski. Moim zdaniem Lewy zawsze będzie dla tej kadry wartością dodaną i dopóki będzie grał, ja nie mam problemu, żeby wybiórczo decydował o tym, kiedy się czuje na siłach, a kiedy nie. Ale tylko pod warunkiem, że kadra nie będzie się wokół niego kręcić, a ten nie będzie budowany na największego jej lidera. I nie trafiają do mnie tutaj argumenty w stylu, że Ronaldo gra w wieku 40 lat, a Modric 39. Ronaldo od 3 lat siedzi w Arabii, a Lewy właśnie skończył sezon w jednym z najbardziej podatnym na presję klubie jako pierwszy napastnik drużyny do samego końca, walcząc o wszystkie trofea. Ronaldo nie przyjechał na mecz towarzyski i mecz z Finlandią, tylko na finał Ligi Narodów, którą wygrał. Nie da się tych sytuacji porównać, a co warto dodać, Cristiano też podając powody mentalne już zdążył się kiedyś nie pojawić na kadrze w Portugalii i było to aż 7 lat temu, kiedy był dużo młodszy od Roberta. Po prostu te porównania nie mają najmniejszego sensu. Podobnie zresztą te porównujące zachowanie Lewego do zachowania Kuby Błaszczykowskiego, który też ten status stracił w mocno kontrowersyjny sposób. Mleko dzisiaj się już wylało i to konkretnie, a ja nie bardzo widzę teraz sposobu, by rozwiązać tą sytuację. Załóżmy czysto hipotetycznie, że Kulesza ugina się pod presją, zwalnia Probierza za brak efektów pracy i m.in. za decyzję w sprawie Roberta Lewandowskiego. W jego miejsce zatrudnia nowego trenera.
Wraca Lewy i odzyskuje na ramię opaskę. Co z piłkarzami w kadrze? Co dzieje się z szatnią? Cała ta sytuacja pokazuje absurd naszej reprezentacji, pokazuje, gdzie my dzisiaj jesteśmy, dlaczego nie ma sukcesów i dlaczego męczymy się z Litwą, Mołdawią czy Maltą. I odstawiłbym złudne nadzieje na to, że ta sytuacja może jakkolwiek się w najbliższym czasie poprawić. Bo wiecie, co jest najgorsze w ostatnich latach polskiej reprezentacji? To, że obecna jej wersja wcale nie musi być tą najgorszą i wiele wskazuje na to, że właśnie tak będzie. Jedynie sporadycznie pojawiają się jakieś talenty, które najczęściej bardzo szybko uciekają z Polski, trafiają do średniego europejskiego klubu i tam przepadają na ławce rezerwowych. Nadzieją w mojej opinii mogą być jedynie Polacy na emigracji. Może powypływa więcej Keszów, Ojadelów i Zalewskich szkolonych w najlepszych szkółkach Europy, no ale tu musimy liczyć tylko i wyłącznie na szczęście. Sami piłkarze to tylko część problemu. Największą udręką w polskiej piłce od pewnego czasu jest jej zarządzanie, które tak jak leżało, tak leżeć będzie, bo pan Kulesza wygra kolejne wybory jako jedyny kandydat, co po prostu mówi samo przez siebie. Podkreślam rolę prezesa tak bardzo, bo abstrahując od wszelkich afer, które głównie wpływają na wizerunek reprezentacji, pragnę tylko przypomnieć, że to on wybrał najpierw Santosa, który no potraktował nas nieładnie, więc można wybaczyć mu ten wybór, bo na papierze nie wyglądało to jakoś tragicznie, no ale później zdecydował się na wybór Michała Probierza, co już jest nie do obrony. Doskonale pamiętam całą sagę toczącą się między Probierzem a Markiem Papszunem. Kibice mieli jasne preferencje i nawet nie dopuszczali do siebie myśli, że może tutaj być inny wybór niż były trener Rakowa. Finalnie jednak musieli zadowolić się szkoleniowcem, który pracował już wcześniej u pana Kuleszy w Jagiellonii. To pan prezes Kulesza w tym momencie ma krew na rękach. I nie mówię już tu tylko o tej konkretnej sytuacji z Lewandowskim. Michał Probierz jest doświadczonym trenerem jak na polskie warunki, ale jednocześnie takim, który w momencie obejmowania naszej reprezentacji nie nadawał się do takiej roboty. Nie wiem, czy trener znalazłby się aktualnie wśród 5 najlepszych polskich trenerów. Ja sam od początku nie byłem wielkim zwolennikiem pana Michała. Zdecydowanie wolałem pana Marka, chociaż też muszę przyznać, że wielokrotnie go broniłem, szczególnie na początku, kiedy nie zdążył zagrać meczu, a już był hejtowany. Kadra pana Michała miała naprawdę dużo możliwości, żeby udowodnić, że poczyniła jakikolwiek progres, no i co by nie mówić, to się przecież udało. Przecież 2 lata temu przegraliśmy z Mołdawią, jeszcze w tych samych eliminacjach po dołączeniu do kadry trenera Probierza udało nam się zremisować na własnym boisku, a 6 czerwca tego roku zanotowaliśmy historyczny triumf i w końcu przerwaliśmy tą passę, wygrywając z 154. drużyną rankingu FIFA. Oczywiście to śmiech przez łzy, bo mecz był absolutnie obrzydliwy, ale nie powinno to w żaden sposób dziwić, bo to norma, do której zdążyliśmy przywyknąć już od miesięcy. Są zlepkiem losowych ludzi, z którym nawet w najmniejszym stopniu nie da się sympatyzować. Ciężko wymienić pół aspektu, który poprawił się przez 1,5 roku pracy Probierza, a nawet jak już coś miało swój ciekawy zalążek, jak stałe fragmenty gry, to tego już nie widać. Nasza kadra opiera się praktycznie w 100% na indywidualnościach. Dwie z naszych bramek w meczu z Mołdawią nie były nawet w najmniejszym stopniu wypadkową jakiegokolwiek systemu. To był błysk indywidualnych umiejętności Matiego Casha oraz Slisza. Nie ma pomysłu, nie ma chęci, nie ma zaangażowania, nie ma niczego. Jak my mamy w ogóle rywalizować z taką Holandią? Po co my mamy jechać na Mistrzostwa Świata?
Czy jedynym pomysłem jest walka o jak najmniejszy wymiar kary? Ja nie mam wielkich wymagań do tej reprezentacji. Wyzbyłem się medalowych marzeń. Naprawdę zszedłem na kompletne minimum, a i tak muszę się zastanawiać, czy stać nas na to, by je osiągnąć. Wiem, że trener nie odpowiada za wszystkie grzechy świata i poprzednikom Probierza z inną wizją i podejściem też często nie szło najlepiej. Tylko że tutaj zamiast aktualnego selekcjonera stawiasz byle kogo. Kogoś, komu będzie tylko zależeć. Kogoś, kto nie będzie ignorantem jak Santos i pewnie nie zauważylibyśmy <laughs> większej różnicy. Jego wkład w drużynę, który widać, kończy się na wyborze składu i zmianach. Nie mówmy, że trener jest nieistotny i ja zgadzam się z tym, że z Punto nie zrobisz Ferrari, ale przecież nie taki jest tego cel. My tylko chcemy, żeby Punto jechało prosto. To naprawdę aż tak duże wyzwanie? To trener odpowiada za rozwiązywanie problemów, brak werwy, wiary w wizję, motywację i pomysłu na samą grę. To, co funkcjonowało, zostało zniszczone, a w zamian nie dostaliśmy nic poza kolejną garstką kwasów i obrzydzenia jeszcze bardziej tej reprezentacji. Moim zdaniem Probierz stracił kontrolę nad tym, co się dzieje, a akcja z Lewandowskim totalnie to potwierdza. Raz powołujemy piłkarzy, by odbudowali się w reprezentacji, innym razem mówimy, że ktoś, kto nie gra w klubie, nie powinien być powoływany i tak dalej, i tak dalej. To wygląda jak wdrażanie zmian metodą prób i błędów, bo przecież kiedyś musi się trafić dobrze. Nie wiem, mam takie przeczucie, że trenerowi naprawdę zależy i stara się jak najlepiej może, ale po prostu niestety nie ma kompetencji na ten poziom, na tych zawodników. Trzymajcie się, mówił do was Świat Futbolu, do następnego i